Cześć, nazywam się Anna Bulczak i jestem położną, certyfikowanym doradcą laktacyjnym i właścicielką Centrum Zdrowia i Aktywności Ciężarnych i Mam Małych Dzieci Zaufaj Położnej. Bardzo się cieszę, że masz ochotę posłuchać naszego następnego podcastu, który powstał na bazie naszych live'ów na Facebooku. Życzę Ci miłego słuchania.
Witam Was bardzo serdecznie. Sceneria dzisiejszego story jest bardzo ekstremalna. Wynika to z tego, że dopiero co wjechałam do domu i okazało się, że moje dziecko wcale nie lubi butelki, tak jak nam się wydawało, bo kto z Was jest tutaj nowy, może jeszcze nie wie. Poza tym, że jestem położną, nazywam się Anna Bulczak, to jeszcze jestem mamą trójki. Tutaj jedno jest i nie mam możliwości go odstawić, ponieważ ten pan był bardzo głodny. A ja właśnie wróciłam do szkoły rodzenia. Jeżeli ktoś jest nowy, to dajcie znać. Dzisiaj spotykamy się właśnie, żeby o tej szkole rodzenia pomówić. Wiem, że jest tutaj sporo nowych osób, z racji tego, że dopiero co wróciłam od tutaj Agnieszki Włodarczyk, także widziałam, że parę osób doszło, z czego bardzo mocno się cieszę. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Myślę, że to jest podstawowe pytanie, które powinno paść i nie ukrywam, że tak, dzisiaj będzie trema, której normalnie nie ma, bo jestem w Warszawie, normalnie nadaję z Gdyni. W Gdyni mam statyw, swój zostawiłam w samochodzie. Zazwyczaj moje dziecko leży grzecznie w łóżeczku. Dzisiaj, biorąc pod uwagę, że to jest cud, że sąsiedzi nie wezwali opieki społecznej, postanowiłam, że jednak będę go trzymać, ponieważ nie wiem, czy mój mąż się ze mną nie rozwiedzie po tym dzisiejszym dniu, z racji tego, że tak jak mówiłam, butelka była super, a jednak super nie jest, bo Janek ma 4 miesiące i jak się okazuje jest na butelki oporny. Znaleźliśmy już tą idealną, tą, która myślałam rozwiąże wszystkie moje dylematy i problemy, żebym mogła na chwilkę wyjść, bo wiecie, to nie jest tak, że nie daję rady wyjść bez dziecka. Cały czas wychodzę jak najbardziej z dzieckiem i bez dziecka, tak, żeby wrócić na czas. Dzisiaj po prostu planowałam dłuższe spotkanie, znaleźliśmy butelkę maszyn i co? No i okazało się, że jednak butelka jest super, ale z mamą. Także cieszę się, że dajecie znać, że widać i słychać. Cieszę się, że część z Was jest tutaj nowa. No więc, tak jak mówię, wybaczcie, że z rąsi, wybaczcie, że z dzieckiem na rękach i wybaczcie, że po prostu wybaczcie, tak? Jeżeli chodzi o pytania, umawiamy się tak. Jak zostanie mi trochę czasu, to pytania na końcu, bo widzę, że Ania pyta o wanienkę, a nie się wypowiem, także nie ma sprawy. A ruszamy z argumentami, dlaczego warto wybrać szkołę rodzenia. Także dzisiaj będzie trochę z punktu widzenia ciężarnej. Ciężarnej myślę, że tak po 21 bądź po 30 tygodniu ciąży. Jaki macie pomysł, kiedy według Was jest dobry czas na szkołę rodzenia? A ja Wam opowiem, dlaczego uważam, że warto. Pierwsza sprawa, dlaczego warto iść do szkoły rodzenia, to myślę, że szkoła rodzenia co niektórym otworzy oczy, żebyśmy zdali sobie sprawę, jak zapatrujemy się na kwestię porodu z osobą towarzyszącą. Czy masz zamiar iść z osobą towarzyszącą, czy jednak osobę towarzyszącą chcesz zostawić w domu? Czy może twoja osoba towarzysząca idzie, powiedziałabym, bardziej siłą i przemocą, nie do końca jest przekonana, czy to jest dobry pomysł. Myślę, że szkoła rodzenia na pewno da Wam jasny komunikat, czy to jest dobry pomysł, a przynajmniej będziecie mogli wspólnie zadać pytanie i zorientować się, czy taka perspektywa jest dla nas. Jaki jest temat live'a? Ta live będzie bardziej ciążowy, rozmawiamy o szkole rodzenia, bo nasza Zaufaj Położnej organizuje szkołę rodzenia zarówno online, jak i stacjonarnie. Natomiast jak najbardziej z przyjemnością odpowiem Wam na pytania właśnie takie położnicze. Widzę, że Megi pisze o tym, że bardzo boi się porodu naturalnego, dużo bardziej wolałaby mieć cięcie cesarskie. No właśnie, zanim pytania, to ja jeszcze kilka argumentów chciałam Wam przytoczyć i obiecuję, że do pytań będę się grzecznie, grzecznie, grzecznie cofać. Dobra, więc kontynuując. Także pierwsza sprawa to, czy ja chcę wziąć partnera ze sobą. Bo myślę sobie, że jeżeli już zdajemy sobie sprawę, jak wygląda poród, jakie są kolejne jego elementy i jak partner może być potrzebny podczas porodu, bo partner może być bardzo potrzebny podczas porodu, to może się okazać, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby iść do porodu razem. Nie ma nic gorszego niż fakt, kiedy mamy partnera podczas porodu ze sobą, a on nie jest przygotowany. I wiem, co mówię, bo przy moim drugim porodzie, który miał się zakończyć cięciem cesarskim i to, co już Wam, co niektórym opowiadałam, słuchajcie, ja byłam przyjęta do szpitala o godzinie 9:00, 10:00. Uparłam się, że spróbujmy, że indukcja, że naturalnie, że chciałabym, że naturalnie. No więc ruszyła indukcja, bo to był po prostu stan po cięciu cesarskim. I o godzinie 12 w trakcie mojego porodu do mojego męża zadzwonił szef, gratulując mu dziecka. A mój mąż przez zaciśnięte zęby mówił, jeszcze nie urodziło, nie ma cięcia, nie ma cięcia, mayday, mayday, tak? Ona rodzi. Tak też był przygotowany, także do końca życia będę mu to wypominać, ale słuchajcie, w skurczach wychodzisz spod prysznica i przyłapujesz faceta na otomoto, gdzie my nie szukaliśmy nawet samochodu. No więc idziesz do szkoły rodzenia po to, żeby też partner się przygotował, żeby wiedział, w jaki sposób tobie pomóc, żeby wiedział, jak masować okolice miednicy, gdzie uciskać, jak może on praktycznie przydać się podczas porodu. Myślę, że on też dodatkowo będzie się bardzo przydawał, jeżeli chodzi o kwestie prawne. Kontynuując, no więc tego tatusia bierzemy ze sobą do szkoły rodzenia po to, żeby on nabrał tej pewności siebie, że podczas porodu jak najbardziej będzie przydatny, że nie będzie stał jak kołek, w sumie nie wiadomo po co. On ma sobie sam zdawać sprawę, jak będzie mógł ci pomóc, co będzie przydatne, jakie umiejętności powinien nabyć, jak rozmawiać z personelem, jak też ułatwiać taki twój kontakt z na przykład położną, bo może ty będziesz w skurczach, będziesz bardzo zestresowana i partner, znając na przykład twój plan porodu, powtórzę, znając twój plan porodu, Wiedząc, jakie są też twoje oczekiwania, łatwiej mu będzie na przykład porozmawiać z personelem wtedy, kiedy ty będziesz w silnych skurczach i nie będziesz miała po prostu na to siły, tak? Także myślę sobie, że to jest dobry pomysł, żeby partnera wziąć ze sobą. Oczywiście, jeżeli mamy taką możliwość. Może to być oczywiście partnerka, może to być siostra, może to być dula i o tym wszystkim właśnie w szkole rodzenia również się dowiesz. Dodatkowo szkoła rodzenia to powinna być, słuchajcie, praktyka. Praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka. To powinny być zajęcia, podczas których nauczycie się wspólnie, w jaki sposób pielęgnować malucha, w jaki sposób go kąpać, w jaki sposób przygotowywać się, jeżeli chodzi o przyjście na świat waszego dziecka. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby mieć te umiejętności, nawet w teorii, bo później super je wykorzystacie w praktyce. I znowu cofnę się do tych tatusiów, bo tak się dzisiaj na nich trochę uparłam, bo to jest naprawdę super, kiedy ty wracasz ze szpitala, jesteś po 2 dobach, gdzie jesteś cały czas z dzieckiem, obecnie nie wszędzie w Polsce możemy mieć odwiedziny z uwagi na stan pandemii, w związku z czym, jeżeli chodzi o szkołę rodzenia, kiedy ty wrócisz do domu z dzieckiem, mając już pewne umiejętności, no bo byłaś dzieckiem cały czas, twój partner będzie miał te umiejętności, w jaki sposób malucha trzymać, w jaki sposób malucha kąpać, częściowo ucząc się od ciebie, ale też częściowo pamiętając, jakie były na przykład zalecenia w szkole rodzenia. Także punkt pierwszy, jeżeli chodzi, chciałam wam tyle pokazać, ja muszę trzymać telefon, zobaczcie. Jeszcze nie wiem, czy słychać tramwaj? Boże, oczywiście mój mąż wybrał ten apartament. Oczywiście to jest Krzysztof. Kto już mnie zna ze story, ten wie, co to znaczy hashtag Krzysztof. Także kontynuując. Więc pierwsza sprawa, partner. Druga sprawa, po to Wam rekomenduję szkołę rodzenia i specjalnie powiedziałam nawet głośniej, żeby obalić te wszystkie babciowe mity. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko babciom. Moja mama, czyli babcia moich dzieci, jest super, hiper nowoczesna i absolutnie myślę, że nie miałabym żadnego grzechu jej tutaj do zarzucenia. Jak chodzi o moją babcię, to kilka opcji pod tytułem dlaczego nie ma założonych skarpetek, czapeczki mogłabym wyłapać. Natomiast słuchajcie, tego jest za dużo. To jest XXI wiek. Po to idziemy do szkoły rodzenia, żeby dowiedzieć się od położnej, która jest specjalistką, jeżeli chodzi o na przykład zakresy dotyczące pielęgnacji, czy właśnie chociażby karmienia piersią, żebyśmy dowiedziały się właśnie na szkole rodzenia, że nie ma potrzeby ubierania dziecku czapeczki w domu. Nie ma potrzeby ubierania dziecku czapeczki, jeżeli mamy, o, wierci pięta, jeżeli mamy 27 stopni na dworze. Nie ma potrzeby tak naprawdę, jeżeli chodzi jeżeli chodzi na przykład o taką codzienną pielęgnację, to nie ma potrzeby na przykład kąpania dziecka jeszcze w szpitalu, nie ma potrzeby kąpania dziecka od razu po powrocie do domu, nie ma potrzeby trzymania piersi podczas karmienia, tak? Nie ma potrzeby ograniczania diety podczas karmienia piersią. Tego wszystkiego właśnie masz dowiedzieć się na szkole rodzenia. To ma być to miejsce, które ukierunkuje cię, do jakich specjalistów warto iść po porodzie, jak zadbać o bliznę po cięciu cesarskim, jak Upewnić się, że jeżeli chodzi o kwestię połogu, jesteś przygotowana, wiesz, co robić, jeżeli chodzi o ochronę krocza, tak? Na to wszystko masz być gotowa. Widzę, Agnieszka, że jesteś ze mną, także ja też wysyłam buziaki, bo tu moja jednak bardzo pilna uczennica, czyli Agnieszka Włodarczyk <laughs> jest z nami. Dzisiejsze konsultacje też mamy ze sobą i cieszę się, że też zaufała położnej, bo to jest ważne. To jest ważne, żebyście wiedziały, że właśnie o to chodzi w szkole rodzenia. Mają tam być super położne, żeby otoczyć was opieką i to jest właśnie ten trzeci element, żebyście nabrały zaufania do tego, że macie te kompetencje, żeby zająć się swoim własnym dzieckiem, że jesteście przygotowane na poród, jesteście świadome tego, w jaki sposób podczas tego porodu pomóc sobie, pomóc dziecku, jak sprawnie przetrwać połóg, jak udźwignąć karmienie piersią, ale i też emocje, tak? Emocje, które towarzyszą nam w okresie ciąży, jak i w okresie właśnie po porodzie, w okresie, kiedy tak naprawdę cała nasza rzeczywistość się zmienia o 180 stopni, tak? Jesteś nagle mamą, tak jak ty, jak i twój partner, czy osoba tobie bliska, czy twoja partnerka, musisz nagle wiedzieć wszystko, oczywiście tego wszystkiego od razu nie wiesz i to właśnie szkoła rodzenia ma cię upewnić w tym, że bez względu na to, w którym kierunku pójdziesz i w którym kierunku te kroki będą zmierzały, to ty wiesz, co robisz, bo ty jesteś mamą, możesz popełniać błędy, natomiast tak to właśnie jest i tu szkoła rodzenia również powinna cię w tym utwierdzić. No dobra, słuchajcie, kiedy to do szkoły rodzenia? Bo widzę, że były pytania kiedy. Jak chodzi o szkołę rodzenia, to ja bym to uzależniała w zależności od tego, jaki wybieramy kurs. U nas na przykład w szkole rodzenia mamy kursy, które zaczynają się online. Są one raz w miesiącu, trwają 2 tygodnie, czyli mamy raz w tygodniu po 2 spotkania. Jedno spotkanie trwa 3 godziny, oczywiście mamy przerwę, oczywiście mamy praktykę, oczywiście jesteśmy na kamerach, więc widzimy się wszyscy podczas ćwiczeń. Takie zajęcia zaczynają się u nas na przykład, no i teraz zobaczymy, czy mi dziewczyny moje z firmy poratują, ale chyba 14 czerwca. To oczywiście jeszcze sprawdzę. Więc jeżeli chodzi o takie zajęcia, mogą zaczynać się one online i wtedy ja bym rekomendowała, żeby taką szkołę zaczynać w okolicach 30 tygodnia ciąży, żeby tak 30, 32 ładnie tą szkołę zakończyć. Można ją zacząć wtedy od 28 tygodnia, to też jak najbardziej wiedza będzie jeszcze na świeżo. Możesz zacząć szkołę rodzenia, jeżeli chodzi o tutaj zajęcia na przykład po 21 tygodniu. Wtedy warto wybierać takie kursy, które są 7-tygodniowe, 10-tygodniowe. My mamy takie 6-tygodniowe, a później to, co rekomendujemy, to na przykład taką przypominajkę w postaci webinarów online, typu na przykład dobry poród, czy konkretnych webinarów, które będą dla Was przydatne.
Jeżeli chodzi na przykład o Wasze potrzeby, bo może chcecie sobie bardziej utrwalić kwestie wyprawki, pielęgnacji, może chcecie zobaczyć się z fizjoterapeutą dziecięcym, takie warsztaty na przykład miałyśmy dzisiaj rano. Także tutaj myślę, że nie ma co poprzestawać na samej szkole rodzenia, bo chodzi o to, żebyście przez cały okres ciąży miały taką ciągłość, że jesteście po prostu zaopiekowane i na każdym etapie ciąży możecie zapytać położną właśnie o radę, o takie wsparcie. To jest kiedy. Jeżeli chodzi o pytania, jakie macie, bo obiecałam, że na pytania Wam odpowiem, to myślę tak, zrobimy w ten sposób. I kto miał cierpliwość, żeby przekleić swoje pytanie z przodu do dołu, to je śmiało przeklejcie, a ja zerkam, co tutaj mamy. Szkoda, że wcześniej Was nie poznałam, chętnie online bym poszła na Waszą szkołę. Gorąco zapraszam, kto jeszcze na naszej szkole nie był, ja wykładam, jak i cały mój zespół superanckich położnych, może któraś z Was się zapisała jeszcze na relacje z naszej ostatniej integracji. Po prostu jesteśmy fajne babki i nie mam wątpliwości, że mogę wziąć, że tak powiem, za te słowa pełną odpowiedzialność, bo jesteśmy i mamami, niektóre z nas są babciami, niektóre z nas są położnymi, które pracują właśnie w szpitalach, w środowisku, w poradni laktacyjnej, także cały czas działamy po to, żeby Wam pomóc. Cesarka czy naturalnie? O! <clears throat> No, tutaj mamy, że tak powiem, temat, że tak powiem, hard. Bo to nie jest prosta odpowiedź. Natomiast ja bym to odkręciła. Myślę sobie tak. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o cesarkę czy naturalnie, musimy zdawać sobie sprawę, że w Polsce nie mamy możliwości mieć cesarki na życzenie, tak? Czyli nie możemy życzyć sobie, że chcemy mieć operację drogą cięcia cesarskiego legalnie, żeby to było jasno, wyraźnie powiedziane. Jeżeli mamy wskazania, możemy mieć cięcie cesarskie. Tych wskazań może być dużo. Może to być na przykład położenie miednicowe, położenie poprzeczne płodu. To też jest istotne, jak chodzi o szkołę rodzenia, żebyś tak zweryfikowała program, żebyś była przygotowana na jedno i na drugie, bo prawda jest taka, że każdej z nas może przydarzyć się cięcie. Ja przy moim pierwszym dziecku też szłam do porodu przekonana, że urodzę naturalnie. Pięknie się zaczynało, miałam świetny plan porodu, byłam, słuchajcie, byłam młodą położną, no hello, jak to byłoby możliwe, żebym ja nie urodziła naturalnie? Tak to. W pełnym rozwarciu komunikat, Pani Aniu, przykro mi, zabrakło tych 20 minut, to są te słowa, które sobie chyba do końca życia będę powtarzać, bo tego się nie zapomina. Nie zapomina się momentu, kiedy rodzisz i w pewnym momencie niestety, ale no nie urodzisz naturalnie, tylko masz operację. I bardzo Was uczulam, żebyście przygotowały się na jedną i na drugą ewentualność i wybierały program zajęć szkoły rodzenia tak, żebyście miały pewność, że jeżeli nawet zdarzy się cięcie cesarskie, to Ty będziesz na to gotowa, bo mój największy błąd to była ta myśl i nawet teraz czuję ten zimny pot po plecach, kiedy ja się zorientowałam na sali operacyjnej, że będę, na sali porodowej, że będę miała cięcie, wiecie, o czym myślałam? Myślałam o tym, że obok mnie stoi mój mąż, to jest nasze pierwsze dziecko, a on nie ma zielonego pojęcia, co się święci.
Ja mu nic nie powiedziałam, bo wiecie, no, położna nie chodziła na szkołę rodzenia, tak? No bo ja to wiedziałam, a on nie. I on nie wiedział, gdzie mnie zabiorą, nie wiedział, ile jest sal operacyjnych, nie wiedział, czy dziecko, które wyjedzie, to jest jego dziecko, nie wiedział nic. A ja nie zdążyłam mu tego wszystkiego powiedzieć, bo w ciągu 5 minut byłam już na bloku. Także przygotowujemy się na jedno i na drugie i teraz nie da się, wiadomo, na live'ie, chyba żebyśmy taki tematyczny live zrobiły, odpowiedzieć na słowo czy. Czy cesarka, czy naturalnie. Chciałam Wam przy okazji, jak Was jest tutaj też tak sporo, powiedzieć jedno. Nie ma znaczenia, w jaki sposób urodzisz swoje dziecko. Pamiętaj, ono mając 18 lat, nigdy Ci nie powie przy torciku z okazji 18, mamo, naturalnie, dzięki, nie? Kurczę, to, że Ty mnie urodziłaś naturalnie, szacun, sztos, naprawdę. Jestem pełen podziwu. Myślę, że mój syn będzie miał to w nosie. Myślę, że moja córka również nie będzie zainteresowana, a bardzo często zdarza się tak, że na przykład, poradnia laktacyjna, prosty przykład, o którym też Wam często mówię. Czasami jest tak, że gdzieś na przykład podczas karmienia piersią coś nie wychodzi i kobiety bardzo mocno przeżywają dla samych siebie, bo czują ogromną porażkę, czują ogromny zawód, że mimo wiedzy, którą mają, pojawiają się problemy. I to jest moment, kiedy pytam partnera, a mama karmiła? I wiecie, co wtedy mówi partner? Wysłać SMS-a? Jak to jest ważne, to ja zapytam moją mamę. Mam zapytać moją mamę, bo ja nie wiem. Ja mówię, no właśnie. Ten syn ma już 45 lat i nie ma zielonego pojęcia, czy był karmiony piersią, czy urodził się naturalnie, bo nie przykładają potem dzieci do tego wagi. Więc pamiętajcie, że jeżeli by się okazało, że nie chciałaś mieć cięcia cesarskiego i z uwagi na to, że trzeba było ratować malucha, trzeba było tą operację wykonać, to nie ma znaczenia z punktu widzenia, jaką jesteś mamą. Jesteś najlepszą mamą bez względu na to, czy rodzisz tak, czy rodzisz tak, czy karmisz tak, czy karmisz tak. I myślę sobie, że wybierając szkołę rodzenia, to też jest ważne, żeby wybierać takie miejsce, gdzie będziesz właśnie w tym utwierdzana, gdzie będziesz mogła liczyć na szczerość, gdzie będziesz mogła liczyć na to, że nie ma tematów tabu. To pamiętam takie zajęcia, gdzie miałam tatę, Boże, mam nadzieję, że mnie teraz nie ogląda, ale może załóżmy, że było kilku takich tatusiów, gdzie ja mówiłam o masażu krocza i mówię, i wtedy masujemy krocze i wtedy tata robił tak. I wtedy jak naciskamy kciukiem na kroczu i tak, ja sobie myślę, Boże, w jaki sposób, jakiego słowa ja mam użyć, żeby tak tego partnera nie krępować, bo widziałam, że ewidentnie słowo krocze nie, no po prostu źle, zła reakcja. No to mówiłam tkanki. To naciskam sobie na te tkanki, już widziałam, że było lepiej. Także wiecie, Szukajmy takiego miejsca, które jest w stanie się dostosować. Szukajmy takiego miejsca, które jest nowoczesne. Szukajmy takiego miejsca, gdzie możemy liczyć na sprawdzone informacje, aktualne informacje, bo te informacje się zmieniają i dzisiaj chociażby też miałam taką rozmowę a propos kopru włoskiego i wiecie, kiedyś podawało się herbatki, spójrzcie, jest upał, 27 stopni, kiedyś podawano herbatki z koperkiem maluszkowi, ba, kiedyś my same piłyśmy herbatkę z koperkiem włoskim, tak? Teraz się tego nie robi, bo koper został uznany jako toksyczny. Było to około 2 lata temu. Jeżeli spojrzelibyśmy na aktualne informacje a propos kopru włoskiego, na przykład na stronie e-laktancji, gdzie możemy zweryfikować też, czy konkretne leki można przyjmować karmiąc piersią, czy nie. Mamy tam jasną informację, jeżeli chodzi o koper włoski, wpisujemy sobie po angielsku FNL, z tego co pamiętam, nie jest on, że tak powiem, zalecany, tak? Jest tam jasna informacja, że może być wręcz niebezpieczny. I tak jak nie podaje się dzieciom miodu do pierwszego roku życia, tak nie podaje się niemowlakom herbatek z kopru włoskiego. I właśnie takiego miejsca chciałam, żebyście szukały. Szukając szkoły, sprawdzajcie, czy to są fajne, położne, chociaż wszystkie jesteśmy fajne, ale czy to są aktualne informacje, które są przekazywane w sposób ciekawy, interesujący, żeby miały te zajęcia dla Was jak największą wartość. Czy rodzaj porodu ma wpływ na rozwój psychiczny dziecka? Myślę intensywnie nad takimi badaniami. I nie pokusiłabym się, jeżeli chodzi o kwestię odpowiedzi, bo chciałabym zobaczyć przede wszystkim, jeżeli nawet miałyby być takie badania, bo pamiętam, że było porównanie IQ, jeżeli chodzi o mieszankę i mleko matki, natomiast też później te badania, że tak powiem, nie zostały potwierdzone. Jeżeli chodzi o kwestię porodu, pamiętajcie, że forma porodu z punktu widzenia malucha na pewno, jeżeli chodzi o poród naturalny, ma bardzo dużo zalet, tak? Z jednej strony z punktu widzenia kobiety szybciej wracamy chociażby do formy, tak? Poza tym nie mamy za sobą rozległej, ogromnej operacji, jaką jest cięcie cesarskie. Jest to też bezpieczniejsze dla nas, no bo operacja to operacja, tutaj zawsze może być bardzo dużo powikłań. Natomiast z punktu widzenia dziecka to też jest bardziej naturalne, ponieważ maluch przechodząc przez kanał rodny, po pierwsze ma kontakt z florą bakteryjną pochwy, nabiera odporności. Dodatkowo maluch też przechodząc przez kanał rodny, no wszystkie mięśnie są odpowiednio uciśnięte. To jest też dla malucha naturalna droga. Cięcie cesarskie jest dla malucha pewną formą zaskoczenia. Nagle, tak? Nagle mamy ostre światła, nagle mamy salę operacyjną, nagle jesteśmy bez mamy, gdzie tak naprawdę po porodzie drogami siłami natury maluch powinien być z mamą w kontakcie skóra do skóry przez te 2 godziny po porodzie, tak? Więc po prostu tu mamy bardzo dużo różnic, ale żeby zakładać, że zakładam, Magda, że chodzi Ci o to, czy mogą się maluchy na przykład gorzej rozwijać z punktu widzenia operacji, tak? Uważam, że nie. Ale takich badań oczywiście musielibyśmy dodatkowo poszukać. Kiedy zwiększyć częstotliwość kąpania niemowlaka? Zalecane są co 2-3 dni, ale kiedy nie zaszkodzi już kąpać co dzień? No, powiem tak, dzisiaj jest skwar, dzisiaj jest żar, ja tak zerkam, zerkam, ale nie wiem, czy widać, jak płynę, ale płynę. I Jan tak naprawdę, jakbym miała wam to pokazać, o, proszę bardzo. Tego może nie widać, ale te włosy są spocone. Naprawdę są spocone. I takie mokre dziecko, które widać, że przy nawet pobycie z mamą w kontakcie skóra do skóry, przy kontakcie z piersią, ty grzejesz dziecko, temperatura 36,6, plus jeszcze na zewnątrz, ja tu pewnie w domu mam z 25, bo musimy jakoś wszystkie okna zaraz ogarnąć. To jest naturalne, że lepiej jest dziecko wykąpać dla jego takiej po prostu rzeźkości, tak? Pytałyście o wanienkę, póki jeszcze pamiętam, jak chodzi o wanienkę porozkładaną. Ja testowałam przy Janku i na początku super mi się sprawdzała wanienka Karibu, tak? Natomiast teraz nie mam wątpliwości, żebym chciała na pewno sprawdzić Stokę XL, tą rozkładaną wanienkę, bo mój Jan jest ogromny i wyrosłem. Także w tej sytuacji, no właśnie, jak jesteśmy w Warszawie, jesteśmy, że tak powiem, w innym miejscu zamieszkania, no to taka opcja byłaby na pewno kusząca. I odpowiadając na pytanie, w taki skwar jak teraz ja bym kąpała codziennie, więc kierujmy się, dziewczyny, intuicją. Kolejne. Czy podczas cesarki można mieć znieczulenie ogólne na życzenie? Nie, ponieważ znieczulenie ogólne jest bardziej niebezpieczne. Odchodzi się od znieczulenia ogólnego, tak? Czyli odchodzi się od tej maski i pełnego uśpienia, chyba że oczywiście są wskazania. Także jeżeli wskazań nie ma, nie możemy być znieczulonym w ten sposób na życzenie. Ciężko przechodziłaś cesarkę. Powiem Wam tak, ciężko przechodziłam cesarkę. Wiem, że są kobiety, które jak skowroneczki przechodzą ją sprawnie. Ja ją przeszłam bardzo ciężko. Ja miałam ze sobą no prawie cały poród, ale też jeżeli chodzi o kwestię cięcia cesarskiego, dla mnie knockout, no jakby psychicznie ja bardzo starałam się ogarnąć, tak? Mówiąc kolokwialnie, dla dziecka. Chciałam, żeby jak najszybciej być w pełni sprawna, żeby móc karmić, żeby móc do malucha chodzić, bo Wojtek był w inkubatorze. Natomiast jeżeli chodzi o... Nie, jednak chyba fizycznie, tak, fizycznie bardzo bolały mnie plecy, bardzo bolało mnie podbrzusze, miejsce rany, nie mogłam kichać, śmiać się, bo po prostu faktycznie gdzieś czułam bardzo silny ból w obrębie brzucha. I później dokuczało mi to, że po 3 miesiącach człowiek chciałby coś dźwignąć, a od razu czułam dyskomfort, pojawiało się krwawienie, więc od razu dostawałam od ciała sygnał, Ania, trochę za szybko. Także cesarkę przechodziłam naprawdę kiepsko. Po z kolei drugim porodzie, jakby pierwszym porodzie naturalnym wstałam, umyłam głowę, poszłam pod prysznic. Też byłam oczywiście bardzo zmęczona, no ale porównując u mnie akurat, bo mówię, to są moje subiektywne odczucia, Po cięciu cesarskim miałam wrażenie, jakbym pierwsze 7 dni była jak niepełnosprawna, a po porodzie naturalnym wstawałam, że tak powiem, od razu byłam bardzo, bardzo ogarniająca. Szkoła z partnerem super. Z mężem mogliśmy poćwiczyć pozycję wertykalną, usłyszał, co będzie się działo, czego ma pilnować, jakie pytania zadawać. Teraz jestem trochę spokojniejsza, że dam radę. No pewnie, że dacie radę. Także bardzo się cieszę. Czy live będzie zapisany? Tak, oczywiście. Dlaczego zabrakło Ci 20 minut przy porodzie naturalnym? Ponieważ zwolniła akcja serca płodu, czyli mówiąc wprost, zwolniło bicie serca Wojtka. Tak naprawdę to było pełne rozwarcie, więc wystarczyło pewnie kilka skurczy partych i by się udało, ale ta główka jednak była trochę za wysoko i to było szybkie cięcie cesarskie w znieczuleniu ogólnym. Czy jeśli maluch przesypia całą noc, budzić 3 godziny, czy nie? Jeżeli maluch ładnie przybiera, to wtedy jak najbardziej możemy zostawić malucha w świętym spokoju, niech śpi, nawet maksymalnie 6 godzin. I ostatnie pytanie, czy ćwiczenia na piłce powodują uelastycznianie mięśni dna miednicy i mogą przyczynić się do ochrony krocza? Myślę, że ćwiczenia mięśni dna miednicy to jest coś osobnego. Jeżeli umiemy aktywizować mięśnie dna miednicy podczas pracy na piłce, to wtedy jak najbardziej to pomoże, ale czy to tak, okej, bo to nie wpłynie na samo krocze, na tą część zewnętrzną, ale na pewno w to, w jaki sposób pracują nasze mięśnie dna miednicy, będzie bardzo przydatne do samego porodu i do późniejszego sprawnego przechodzenia główki przez kanał rodny. Tutaj bym sobie bardziej myślała o tym, że pamiętajmy, że mięśnie dna miednicy najlepiej jest ćwiczyć do tego 28 tygodnia ciąży, później już nie, żeby te mięśnie też później nie były zbyt spięte. Czy kursy online w jakich godzinach zazwyczaj są prowadzone? Kursy online od 17:30 do 20:30, kursy stacjonarne od 18:00 do 20:00 i my już stacjonarnie też już wróciliśmy zarówno w Gdyni, jak i w Gdańsku. No dobra, słuchajcie, udało się. Widzę, że lawina pytań, także jeszcze z przyjemnością Wam na pytania będę odpowiadała, bo też planuję Q&A, także zapiszcie sobie te pytania, wklejajcie je jak najbardziej u nas w Q&A. W środę wylatuję do Grecji, także wszystko Wam opowiem. Na ten moment ja i Bobollo. Ja i Bobolowa Was mocno ściskamy i spróbujemy, że tak powiem, się jakoś tak zorganizować przed jutrzejszym dniem. Także jutro zdobywamy Warszawę. Kto jest z Warszawy, gorąco pozdrawiam. Obiecuję Q&A, pewnie odpalę w okolicach środy, także zostańcie z nami na stories. I fajnie było. Cieszę się, że mogłam Was dzisiaj zobaczyć. Jesteśmy dla Was i zapraszamy do nas na szkołę rodzenia. Buziaki, pa, pa, pa.
Mam nadzieję, że spodobał Ci się nasz podcast. Jeżeli masz dodatkowe pytania, możesz znaleźć nas na Instagramie czy na Facebooku. Gorąco zapraszamy Cię również na naszą stronę internetową www.zaufajpolożnej.pl, gdzie znajdziesz zarówno nasz sklep, jak i szkołę rodzenia oraz dużą dawkę merytorycznej wiedzy.